W ciągu ostatnich dwóch lat wydałem ponad półtora miliona złotych na reklamy na Facebooku i Instagramie, z czego ponad trzysta tysięcy złotych to były tylko i wyłącznie moje pieniądze wydawane na nasze wewnętrzne kampanie, na promocję naszych produktów. Więc jakie wnioski mogę wyciągnąć na podstawie tak dużej kwoty przeznaczonej dla Marka Zuckerberga na wyświetlanie reklam naszym potencjalnym klientom? Czy z perspektywy czasu oceniam, że te wydatki były dobrą decyzją? Może istnieją jakieś inne kampanie reklamowe, na które powinienem więcej przeznaczyć, a na przykład mniej przeznaczyć na Facebooka. Ja nazywam się Jakub Wójcik, to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego. Zaczynajmy. No więc tak jak powiedziałem, na przestrzeni ostatnich dwóch lat wydaliśmy blisko milion sześćset pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt złotych dla różnych klientów, dla różnych kampanii na różnych kontynentach w zasadzie, bo to nie są tylko i wyłącznie kampanie prowadzone w Polsce. To też są statystyki zagregowane do złotówki, czyli tutaj mamy też wydatki w koronach, w euro, w, w dolarach, dlatego że po prostu w jednym raporcie, no ciężko byłoby to po prostu posumować, w związku z czym Facebook konwertuje te waluty na, w tym przypadku złotówki i wyświetla już po prostu wszystko przeliczone i zsumowane. Tutaj mamy także podział na miesiące. Można zobaczyć sobie, ile w poszczególnych miesiącach mniej więcej wydawaliśmy łącznie na wszystkie kampanie dla naszych klientów i tak samo również dla nasze kampanie, wewnętrzne kampanie. I tak samo możemy sobie na przykład zobaczyć z takich pierwszych wniosków, jak przedstawiają się wyniki na poszczególnych platformach, czyli na przykład jak to wyglądało na Instagramie, a jak to wyglądało na Facebooku. No i możecie już zobaczyć w pierwszej kolejności, że tutaj na, na Facebooka zdecydowanie większa część tej kwoty została wydana. Na Instagrama blisko trzysta tysięcy, natomiast widzimy tutaj, że C P M jest bardzo podobny w przypadku obu tych platform. Co natomiast możemy sobie tutaj porównać, to że na pewno znacznie większy osiągnęliśmy C T R dla linków w przypadku reklam wyświetlanych na Facebooku. To może dawać nam po prostu taką małą informację, że tak globalnie patrząc, reklamy wyświetlane na Facebooku po prostu trochę łatwiej się klikają niż reklamy na Instagramie. Podobnie jeżeli chodzi o C T R wszystkie, natomiast też na Facebooku można znacznie więcej rzeczy zrobić z taką reklamą. Dużo częściej ludzie komentują, dużo częściej ludzie lajkują, udostępniają, zapisują takie posty, no a to wszystko jest liczone w C T R. Natomiast no widać generalnie, że łącznie licząc sobie C P M, C T R, generalnie kliknięcia z reklam na Facebooku były ponad dwa razy tańsze niż kliknięcia w przypadku Instagrama. Tak samo możemy sobie zobaczyć, czy większa kwota została wydana w przypadku kobiet, czy w przypadku mężczyzn. No i tutaj widzimy, że w zasadzie nie ma większej różnicy. Jest to praktycznie taka sama kwota. Zobaczcie, osiemset dwadzieścia cztery tysiące wydane na, na kobiety i osiemset dwadzieścia cztery tysiące wydane na mężczyzn. Natomiast no, co jest tutaj zdecydowanie różne, to ilość kliknięć, jakie udało nam się w ten sposób uzyskać. Zobaczcie, C T R współczynnik kliknięć dla linku w przypadku reklam wyświetlanych kobietom jest o dwadzieścia osiem setnych procent wyższy niż w przypadku mężczyzn. Czyli innymi słowy, po prostu kobiety tak jakby troszkę chętniej klikały w nasze reklamy. I nie powiedziałbym, żeby tutaj była jakaś zależność, że na przykład mieliśmy więcej kampanii skierowanych stricte do, do, do kobiet, no bo jak widzieliśmy wcześniej, wydatki są praktycznie równe, natomiast no te pieniądze wydane w przypadku kobiet po prostu generowały więcej kliknięć niż w przypadku reklam wyświetlanych facetom. Dlaczego tak jest? Ciężko powiedzieć, są na ten temat różne badania, natomiast jakiejś mocnej teorii tutaj nie mam. Natomiast no, w praktyce możemy po prostu wykorzystywać to w ten sposób, że jeżeli chcemy reklamy, które mają się klikać, to teoretycznie możemy po prostu częściej targetować kobiety. No skoro na globalnych danych te kliknięcia wychodzą troszeczkę taniej. Ok, natomiast no to, co może być ciekawe, no to przede wszystkim globalnie, jak zmienia się na przykład C P M. Też na przykład niektórzy mówią, że z miesiąca na miesiąc ten C P M potrafi być wyższy, niższy, że Facebook posiada pewną niestabilność w tych algorytmach, która po prostu jest tu widoczna. No i widzimy na przykład tutaj mamy C P M średnio dwanaście złotych dziewiętnaście groszy w ciągu dwóch lat i faktycznie, kiedy patrzymy sobie tutaj chronologicznie, to na przykład w lipcu mieliśmy rzeczywiście wynik jedenaście złotych dwadzieścia groszy, potem mieliśmy dwanaście, dziesięć, osiem, dziewięć, sześć, dziewięćdziesiąt dwa. Zauważcie, że w lutym ten koszt to było zaledwie siedem, niecałe siedem złotych za tysiąc wyświetleń. Tak więc ktoś mógłby powiedzieć, że w zimie wyświetlenia są tańsze, prawda? No więc tutaj bardziej patrzyłbym na sytuację ekonomiczną i na to, że po prostu ludzie wyświetlali mniej reklam, w związku z tym, w jakim, w jakiej kondycji była wówczas gospodarka. No bo jeżeli na przykład cofniemy się o rok i sprawdzimy sobie, jak to wyglądało w styczniu, czy w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czy w marcu, no to widzimy, że tutaj ten C P M był z kolei niesamowicie wysoki. To było blisko piętnaście szesnaście złotych za tysiąc wyświetleń, no więc praktycznie dwa razy drożej <laughs> niż rok później. No to pokazuje, że tu nie chodziło o zimę, tylko bardziej o sytuację gospodarczą. No i to jest też bardzo cenny wniosek dla nas, dla reklamodawców, żeby czasami po prostu mm, pamiętać o tym, że na nasze reklamy wpływa znacznie szerszy kontekst tego, co również się dzieje na świecie. Że jeżeli na przykład sprzeda nam, spada nam sprzedaż w naszym sklepie internetowym, może to być oczywiście spowodowane tym, że na przykład nasze reklamy po prostu gorzej sobie radzą, albo na przykład e, algorytmy zaczynają działać w trochę inny sposób. Natomiast bardzo często takim głównym czynnikiem jest to, co po prostu dzieje się dookoła naszej marki, co dzieje się w ogóle na świecie. Jeżeli na przykład ludzie narzekają na bardzo wysoką inflację, mają po prostu coraz mniej pieniędzy, bo wszystko drożeje, no to siłą rzeczy niechętnie będą po prostu kupowali produkty, które nie są im niezbędne do życia. No jeżeli twój sklep internetowy czy usługi, które oferujesz, nie są niezbędne do przetrwania dla większości ludzi, no to w tym momencie możesz odczuwać to, że po prostu sytuacja ekonomiczna na świecie po prostu zaniża twoją sprzedaż. Natomiast jedno jest pewne niezmiennie, w grudniu wyświetlenia reklam są zawsze najdroższe. Jak widzimy tutaj poprzednim, w dwa tysiące dwudziestym roku w grudniu mieliśmy siedemnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy za tysiąc wyświetleń. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to było piętnaście złotych, no wcześniej był droższy tylko i wyłącznie miesiąc, w którym mamy Black Friday.
No więc okej, tak wyglądają ogólnie te statystyki, natomiast to, co tak naprawdę mogłoby nas zastanawiać, to czy ta inwestycja nam się opłacała, czy po prostu w ogóle inwestowanie w reklamy na Facebooku się opłaca. Często dostaję takie pytania, że no, czy Facebook jeszcze się opłaca, czy da się tam w ogóle cokolwiek sprzedać. No więc można się zastanowić nad tym od tej strony, że Facebook zarabia rocznie no tak w okolicach stu miliardów dolarów właśnie z reklam, z reklam wyświetlanych użytkownikom, z reklam, za które płacą firmy, które wcześniej oceniają, czy im się to opłaca, czy nie. Zwróć uwagę na to, że sto miliardów dolarów to jest mniej więcej tyle, ile wynosi P K B Słowacji. Pomyśl sobie, że na Słowacji wszystkie firmy, wszyscy pracownicy, wszystko to, co oni łącznie wytwarzają, to jest wartość, jaką Facebook zarabia rok w rok. Gdyby pieniądze inwestowane przez reklamodawców, tak jak tutaj ten milion sześćset tysięcy wydane na reklamy, gdyby to się nie zwracało, no to po prostu te wydatki bardzo szybko byłyby ucinane. Natomiast jeżeli widzimy, że na przykład jakaś firma z miesiąca na miesiąc inwestuje, nie wiem, sto, dwieście, pięćset tysięcy złotych w reklamy, no to raczej nie jest to pompowanie kasy w reklamy, które się nie zwracają. Natomiast gdybym miał wymienić tak naprawdę, co najbardziej się opłaca w tych reklamach, no bo oczywiście mamy różne rodzaje kampanii reklamowych, to zdecydowanie w pierwszej kolejności powiedziałbym, że najlepiej wydanym budżetem na reklamy na Facebooku jest ten, który wydajemy na remarketing. Czy to jakiś prosty remarketing, czy to remarketing sekwencyjny, czy to tylko podgrzewanie ruchu. Natomiast generalnie sposób docierania do klientów polegający na tym, że targetujemy osoby, które już w jakiś sposób spotkały się z naszą marką, czy były na naszej stronie, ale nie dokończyły na przykład zakupu czy uzupełnienia formularza, no to zdecydowanie są zawsze najlepiej wydane pieniądze, bo po prostu kampanie remarketingowe mają zawsze najwyższą skuteczność na całym koncie reklamowym. Z kolei najgorzej wydany budżet, moim zdaniem, jeżeli chodzi o reklamę na Facebooku, przynajmniej w naszym przypadku, w przypadku również wielu klientów, których konta reklamowe przejmowaliśmy, to były kampanie na ruch. Ponieważ bardzo często wychodzimy z założenia, że celem naszych kampanii reklamowych jest po prostu sprowadzenie ruchu na stronę. I rzeczywiście tak jest, natomiast tutaj Facebook troszeczkę robi nam psikusa, dlatego że nazywa ten cel reklamowy ruch, więc my myślimy, że musimy wybrać cel reklamowy ruch, żeby ściągnąć ruch na naszą stronę. Natomiast jeżeli chcemy rzeczywiście sprzedaży na naszej stronie, no to musimy ściągnąć ruch od osób, które kupują. No i wtedy po prostu wybieramy inny cel reklamowy, nie cel ruch, tylko na przykład cel konwersji albo sprzedaż z katalogu. I to jest rzeczywiście ruch, który jest w stanie sprzedawać, czyli po prostu to są osoby, które będą kupowały, czy też wypełniały formularze, czy też jakiekolwiek inne konwersje, będą po prostu konwertowały na naszych klientów w naszym sklepie, bo sam ruch po prostu dostarczy nam tylko ruch. To jest fajny cel, żeby sobie na przykład promować jakiś artykuł na naszym blogu, albo na przykład, żeby zwiększyć ilość wyświetleń dla naszego filmu na YouTube, bo też można ściągać taki ruch z Facebooka, nic nie stoi na przeszkodzie. Z kolei na co wydaliśmy największą część tego budżetu, to zdecydowanie kampanie targetujące grupy podobnych odbiorców, czyli grupy lookalikes. I teraz w ostatnim odcinku mówiłem trochę na ten temat, że zwłaszcza na przykład w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku te kampanie działały znacznie lepiej, w sensie te grupy odbiorców. Potem nieco się wszystko zmieniło po aktualizacji i O S czternaście, ponieważ Facebook już inaczej podchodzi do źródeł danych, które pozyskuje od nas, a inaczej do źródeł, które po prostu są na Facebooku. Czyli na przykład jeżeli mamy jako źródło danych naszego piksela albo listę klientów, no to dla Facebooka to są dane, w których nie może w pełni skorzystać, Co innego na przykład, kiedy mamy wyświetlenia filmu na Facebooku albo na przykład formularze błyskawiczne na Facebooku. To są dane, w których Facebook nadal może w pełni korzystać i też grupy podobnych odbiorców utworzone na podstawie takich źródeł mają zupełnie inną skuteczność, o czym zresztą szczegółowo mówię w tym filmie, do którego w tym momencie Cię odsyłam. Jeżeli faktycznie chcesz, żeby wydatki na Twoje reklamy były naprawdę optymalnie wydawane i żeby Twoje kampanie przynosiły jak najlepsze rezultaty za pomocą grup podobnych odbiorców, koniecznie zobacz ten film.